Elo, wszystko w swoim kanale, dzisiaj to jest kolejny odcinek, ten odcinek jest jak pobrać za darmo, po prostu jak mieć V P N-a e, w internecie, w Google, YouTube, e, na komputerze oczywiście, bo na telefonie nie jak to, i co zrobić, e, ale wszędzie w grach V P N-a, bez pobierania żadnej aplikacji. Zostawcie łapkę w górę, koniecznie subskrypcję, żeby dostać więcej powiadomień o poradnikach na urządzenia elektryczne, na przykład jak mieć V P N na telefonie, zrobię taki odcinek, zapraszam Was do oglądania, zapraszam do poprzedniego odcinka, jak blokować reklamy na komputerze. Więc e, wpisujemy w Google takie coś, co się nazywa Chrome, Chrome Store. Ja to już mam tutaj w wyszukiwaniach, wszystko co tutaj napiszę w wyszukiwarkach, to będzie w opisie. Pójdzie w pierwszy link. Ja wam po prostu dam link do tego V P N-a, bo będę mógł. E, wpisujemy sobie free e, V P N. Ja wam dam link, to wy od razu będziecie mogli to pobrać i pokażę wam dowody, że to działa. E, to znaczy po prostu darmowy V P N i tutaj będziecie mieć trzy V P N-y, jeśli zrobicie tak jak ja, ale radzę wam wejść przez link w opisie. E, ten, o, ten tutaj to nie działa. E, ten tutaj, po prostu ten, żeby działał, to trzeba płacić, ten po prostu no nie działa, a ten po prostu jest za darmo i działa. Pokażę wam dowód, że on działa. Em, weźmy sobie takie coś jak e, mi I P kropka com i popatrzcie, to będzie mój I P z V P N-a, to jest mój I P po prostu z V P N-a. E, wybierzmy sobie inny V P N, popatrzcie. E, wezmę się, odłączę V P N-a, tutaj się bym odświeżył, to pokażę mój adres I P prawdziwy, ale no właśnie nie chcę wam go pokazywać, bo tutaj podam, jak dodacie sobie to do Chrome, to będzie takie coś. Wchodzicie w Change Location i tutaj możecie wybrać kraj, tylko ostrzegam, muszą być trzy kreski, bo jak nie będzie, jak będą wszystkie, jak nie będzie wszystkich kresek, to, na, to nie będzie działać. E, Ja powiedzmy sobie wybierę, powiedzmy się, powiedzmy Italię. Już mam połączony i popatrz, jeśli sobie odświeżę, to już się zmienił. Widzicie, zmienił się adres I P, więc wielkie dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, suba, na razie, no i pa, udostępnijcie film, dajcie lajkacza.